Myślę, że to trzeba sięgnąć do historii, a my jesteśmy właśnie od sięgania w przeszłe dzieje. Mianowicie szparagi, które są w starożytności znane były, jest ich gatunków chyba sto pięćdziesiąt na świecie, większość żyjących w stanie dzikim. Natomiast ten gatunek, który sprowadzono pięćset lat temu do Europy, mniej więcej tyle czasu, w wielu krajach, w Niemczech, we Francji, w Anglii był bardzo popularnym warzywem. Trafił on również tu na Pomorze i daleko nie sięgając w okresie, kiedy tu było państwo niemieckie, szparagi były bardzo popularnym warzywem, powszechnie uprawianym. Po wojnie, no niestety ta tradycja wynikająca z migracji ludności, z przerwania pewnego procesu historycznego, jakby zaniechano. Bardziej te szparagi w centralnej Polsce były uprawiane, tu jakby na Pomorzu mniej. mniej. No, do dziś, żeby zrobić święto szparagowe, jeździliśmy do Gdańska, żeby kupić szparagi na to święto, a więc tu nie ma producentów, nie ma y, ludzi, którzy uprawiają na skalę taką większą niż dla własnych potrzeb. Myślę, że szparagi mają samo, same w sobie dużą wartość, przecież one zawierają dużo witaminy A, B jeden, B dwa, witaminy C. Są smacznym jedzeniem w każdej postaci. Ja zwiedzałem kilka lat temu taką fermę szparagową w Niemczech, w okolicach Lauenburga. Nawiasem mówiąc, większość pracujących to Polacy są na tych polach szparagowych. I otóż te szparagi są produkowane na skalę przemysłową. Właściciel dostarcza te szparagi do wielu miast. Mało ze szparagu robi się wino, wódkę szparagową, bardzo smaczną, próbowaliśmy również. No i te walory odżywcze są bardzo cenne. Stąd też nasi etnografowie, przywracając dawne tradycje na Pomorzu, tak jak nalewki, tak jak gęsinę, tak samo też postanowili trochę przypomnieć właśnie o szparagach, żeby upowszechnić nie tylko do konsumpcji, ale być może zachęcić też do uprawy tego warzywa. Sami też tu w skansenie w Swołowie próbujemy też trochę, oczywiście raczej dla celów takich pokazowych, uprawiać. Ale myślę, że święto szparagowe to jest przypomnienie dawnej tradycji na Pomorzu.
Prosty patent na rewelacyjne szparagi. Tak można również przyrządzać brokuły, fasolkę szparagową.
Czyli jak?
Czyli smażymy w głębokiej patelni na e, oleju czosnek, dodajemy pokrojone kilkucentymetrowe kawałki szparagi. Przesmażą się chwilę, następnie dodajemy cukier, sos sojowy, cały skrapiamy olejem sezamowym i posypujemy sezamem i mamy gotowe szparagi.